Siemaneczko wszystkim, to jest pierwszy mój filmik. Wy widzicie drużynę przeciwną, a wy widzicie moją drużynę. Atakuję zielonymi, ponieważ zielone uwalają niebieskie klocki. Siłę drużyny mam słabszą niż si- siłę, która, którą będę atakował teraz. I zobaczycie, w jakim sensie atakuje się mono. Mono to jest y, pięć kolorów takich samych przeciwko <clears throat> dziewięćdziesiąt procent <clears throat> tanku. No to teraz śmigamy i zobaczymy, czy klocki pozwolą y, ubić środek. Środek jak już pójdzie, no to myślę, że będzie łatwiej. No to lecimy. Jak widać, <clears throat> klocki zielone ułożyły się wspaniale. Oczywiście klocki to jest bardzo du- duża loteria, ale jak teraz widać, jedziemy przeciwnika i zobaczymy, jak to fajnie wszystko wyjdzie. I teraz tak. Co pierwsze, na każdym ataku pamiętajcie, że można sobie zaznaczyć przeciwnika, którego chcemy atakować. Czyli ja zaznaczam tutaj gościa Evelyn, która ruszy, osłabia ekipę przeciwko zielonym, minus pięćdziesiąt cztery procent daje do zielonych. Czyli najpierw idzie Evelyn, później idzie Teluria, która atakuje wszystkich i daje nam tak zwanych pomocników. Teraz sobie zaznaczam też tego samego pana fioletowego i idzie Morgana, która wy-, wysysa energię. Daję sobie tutaj Melentora, aby się troszeczkę uleczyli. No i teraz mamy loterię, tak? Tutaj Teluria będzie fioletowemu cały czas, y, Teluria Morgana zabierała życie. I teraz robimy tak, aby były zielone, tak? Tak zwana mała loteria klocków. Dobra, ułożyły mi się zielone.
To polecimy tu. I teraz tak, odpalamy hor Horgala, który mi się naładował, który ma wolną manę. Każdy na niego narzeka, ale jak się odpali, też potrafi zrobić robotę. No i następne zielone, tak? Znajdźmy jeszcze jedne zielone. No i będzie sto procent po przeciwniku. Tylko to, aby nie patrzeć, jak widzicie teraz, to jest loteria klocków, tak? Albo się ułożą, albo nie. Trzeba ich szukać. Tak samo i na wojnie. Teraz robię tak. Evelynn będzie osłabiała. Morgana będzie nawet po, od, o, po odpaleniu Onatel wysysała życie i Teluria oczywiście daje nam minionki tak zwane. Melentor doda życia i tak czy siak. No i już teraz myślę, nawet Onatel się od, odpali. Morgana wyście trochę jedzenia, a tu zielone klocki wpadły. Pozdrawiam, Kawiarenka.